Nissan GT-R.
Nissan GT-R.
That name is a legend in the world of motoring, and it's really popular across the world.
Ta nazwa jest legendą w świecie motoryzacji i jest bardzo popularna na całym świecie.
Now, the first Nissan GT-R was actually released back in 1969, and since then, there have been 6 generations.
Pierwszy Nissan GT-R został wyprodukowany w 1969 roku i od tamtego czasu powstało 6 kolejnych generacji.
The last one, the R35, was introduced way back in 2007, so it sort of overstayed its welcome.
Ostatnia, R35, została wprowadzona w 2007, więc już trochę się przedawniła.
Well, don't worry, there's a new one coming, the 7th generation GTR.
Ale nie martwcie się, nadchodzi kolejna, siódma generacja GT-R, a w tym filmie wszystko wam o niej opowiem.
And in this video, I'm going to tell you all about it. Anyhow, I'm Matt Watson, you're watching CarWow.
Tak czy siak, ja jestem Matt Watson, a wy oglądacie carwow.
Find a new car? Then head to CarWow, and my team will help you find your next car at a fair price. CarWow, your one-stop car buying comparison site. Before we get into this video, I've got a quick question.
Zanim zaczniemy, mam dla was szybkie pytanie. Jaki jest wasz ulubiony GT-R?
What is your favourite Nissan GT-R? Well, if you're a Gen Z, probably the current one, the R35.
Jeżeli jesteście pokoleniem Z, to pewnie ten obecny R35. To ten dostępny teraz i ten, którego pewnie widzieliście w naszych filmach.
It's the one that's available now, and you've probably seen it in our videos.
Jeżeli jesteście milenialsami, to pewnie dorastaliście z cyklem filmów Szybcy i Wściekli i dlatego waszym ulubionym będzie R34.
Now, if you're a millennial, you probably grew up with the Fast and the Furious movies, and therefore your favourite GTR will be the R34. However, if you're an old Gen X like me, you grew up with Gran Turismo, the original, and that had the R33 in it.
Jednakże jeżeli jesteście starym pokoleniem X jak ja, to dorastaliście z Gran Turismo oryginalnym, a w nim był R33. To mój ulubiony. A jeśli o Gran Turismo mowa, w grze Gran Turismo 6 jest wskazówka odnośnie tego, jak będzie wyglądał R36.
Speaking of Gran Turismo, in the Gran Turismo 6 game, there is a clue to what the R36 will look like. You see, in that game, there's a car called the Nissan Concept 2020 Vision Gran Turismo, which looks like this.
Widzicie, w tej grze jest samochód o nazwie Nissan Concept 2020 Vision Gran Turismo, który prezentuje się tak. I tym autem może być inspirowany kolejny GT-R.
And that car is likely to inspire the next road-going GTR, which could look like this.
I może on wyglądać w ten sposób. Dam wam chwilę, żebyście mogli się przyjrzeć.
Now I'm going to give you a moment to just take it all in.
Już zostawiłem przypięty komentarz pod tym filmem, żebyście dali mi znać, co myślicie o wyglądzie tego auta.
Right, you done that? Okay, what I've done is put a pinned comment to this video. I want you to let me know what you think of the design of this car. You like it?
Podoba wam się? Nie możecie patrzeć?
You hate it? Let me know.
Dajcie znać, sprawdzę i pewnie odpiszę.
All right, I will check and probably comment back. Anyway, whatever you think of it, this R36 has some massive shoes to fill.
W każdym razie, cokolwiek myślicie, przed tym RS6 stoi nie lada wyzwanie.
You see, when the R35 came out back in the day, it was classed as the bargain supercar killer.
Widzicie, kiedy wyszedł R35, nazywano go tanim pogromcą superaut.
For instance, it had 480 horsepower, which is exactly the same as a Porsche 911 Turbo.
Na przykład miał 480 koni, czyli tyle, ile Porsche 911 Turbo. Jednakże R35 GT-R kosztuje 350 tysięcy złotych, Porsche 600 tysięcy.
However, the R35 GTR cost £68,000, the Porsche £100,000. So the GTR was just over half the price of the Porsche.
Więc GT-R stanowił nieco ponad połowę ceny Porsche.
Trouble is, over the years, Porsche and supercar makers increased their horsepower.
Problemem jest to, że z biegiem lat Porsche i twórcy Superaut zwiększyli liczbę koni. To też Nissan musiał nadgonić i również zwiększyć liczbę koni mechanicznych w GT-R.
And so Nissan had to play catch up. And so it had to increase its GTR's horsepower.
W rezultacie jego cena wzrosła i dzisiaj aktualny GT-R ma 570 koni i kosztuje prawie pół miliona.
As a result, they got more expensive. And today, the current GTR has 570 horsepower and costs over £80,000. Now, when you compare that to a Porsche 911 Turbo, which has 580 horsepower, that costs £140,000.
Jeżeli porównamy to z Porsche 911 Turbo, które ma 580 koni, a to kosztuje 830 tysięcy.
So when you do the maths, once again, it's just over half the price of a Porsche 911 Turbo for similar performance.
Gdybyśmy to obliczyli, Nissan znowu jest za nieco więcej niż połowa ceny Porsche. I ma podobną wydajność. Mowa o podstawowym modelu, są też inne GTR-y.
That's the entry-level car, right? There are other Nissan GTRs. The Nismo, for instance, which is over £170,000, despite only having 30 horsepower more than the standard
Na przykład Nismo, który jest za milion, pomimo tego, że ma 30 koni więcej od podstawowej wersji.
Car.
Co składa się na taką cenę? Cóż, kilka dodatkowych części nadwozia, włókno węglowe, felgi, lepsze hamulce, inne zawieszenie, tego typu rzeczy i unikalność. A jeżeli zależy Wam na rzadkości w zakresie GT-R, jest Ital Design 50, którego nadwozie jest kompletnie zmienione i oryginalne, ma sporo ulepszeń. No i ponad 700 koni, ale kosztuje 6 milionów. I nie uda Wam się zdobyć żadnego, bo jest ich 50, stąd nazwa.
However, price and power aren't really the issue for the current standard R35.
Aczkolwiek cena i moc nie są problemem w standardowym R35, jest kilka innych rzeczy, na które warto zwrócić tutaj uwagę.
There are some other things at play here, one of which is safety.
To na przykład bezpieczeństwo. Aktualny R35 nie spełnia pewnych wymagań na temat ochrony przed uderzeniem z boku dla rynku australijskiego, co znaczy, że nie mogą go tam sprzedawać i stąd wiemy, że zbliża się R36.
You see, the current R35 doesn't actually meet certain side impact protection requirements for the Australian market, which means they can't sell it there anymore. And this is why we know there's an R36 coming, because Nissan's marketing director in Australia said, don't worry about the R35 going off sale because this is not the end of the GTR story in Australia.
Bo dyrektor marketingu Nissana w Australii powiedział: nie martwcie się, że R35 zniknie ze sprzedaży, bo to nie koniec historii GT-R w Australii.
Yeah, we'll take that as the biggest hint that a new R36 is on its way.
To najlepsza wskazówka świadcząca o tym, że nadchodzi R36.
However, the forthcoming car is going to be very different to the things that have gone before it.
Jednak przyszły samochód będzie totalnie różnił się od tego, co było wcześniej.
And I think that's a good time for a quick GTR lesson.
I to dobry moment na szybką lekcję historii GT-R.
Let's start at the beginning, 1969.
Zacznijmy od początku, 69 rok.
The first GTR was based on a Skyline Coupe.
Pierwszy GT-R był oparty na Skyline Coupe, aczkolwiek miał stuningowany na potrzeby wyścigów dwulitrowy silnik sześciocylindrowy o olbrzymiej mocy 160 koni.
However, it had a race-tuned 2-litre straight six engine that topped out a colossal 160 horsepower. It was the first super saloon, 20 years before the BMW E30 M3 arrived.
To był pierwszy super sedan. 20 lat przed pojawieniem się BMW E30 M3.
The second generation GTR appeared in 1973 and once again used a 2-litre straight six race-tuned engine with 160 horsepower, but it was in the latest Skyline Coupe body.
GT-R drugiej generacji pojawił się w 73 i raz jeszcze to był dwulitrowy silnik o mocy 160 koni, był on jednak w najnowszej wersji nadwozia Skyline Coupe. Ten samochód jest bardzo rzadki.
Now that car is very rare.
Powodem jest to, że zrobili ich 200 ze względu na kryzys paliwowy, który źle wpływał na sprzedaż super sedanów.
Reason being that they only made 200 of them because of the fuel crisis.
Mówię sedan, ale to coupe, wiecie, o co mi chodzi.
You know what I mean. Nissan clearly got their fingers burnt by the fuel crisis that, you know, once bitten, twice shy.
Nissan wyraźnie stracił na kryzysie paliwowym i wiecie, kto raz się sparzył, na zimne dmucha. W rezultacie nie wypuścili kolejnego GTR-a aż do 89.
As a result, they didn't release another GTR until 1989, when the legendary R32 was born.
Kiedy to narodził się legendarny R32.
Once again, based on a Skyline Coupe, but this one was built from the outset to go racing.
Raz jeszcze, oparty na Skyline Coupe, jednak ten model był od początku budowany z myślą o wyścigach. I tak właśnie było.
And racing it went. It dominated the Japanese touring cars from 1990 to 1993, where it won every single race it entered.
Zdominował japońskie samochody rajdowe od 90 do 93 roku. W tych latach wygrywał każdy wyścig, w którym wziął udział. Wygrał nawet słynny wyścig australijski Bathurst 1000.
It even won the famous Australian Bathurst 1000 race. And that's where it earned the nickname Godzilla.
I stąd dorobił się pseudonimu.
Imagine the Aussies seeing that destroy all the other cars there.
Możecie sobie wyobrazić tych wszystkich Australijczyków.
Struth, mate, that Japanese car is like Godzilla.
Słaby australijski akcent, naprawdę bardzo przepraszam Australijczyków.
Sorry, Australians, please.
Od tego czasu każdy kolejny GT-R był wielkim sukcesem w japońskiej serii wyścigowej Super GT.
Ever since then, every single GTR since has been hugely successful in the Japanese Super GT racing
Rzecz w tym, że nowe R36 nim nie będzie. Nie martwcie się, nie znaczy to, że R36 będzie zbyt słabe na wyścigi, po prostu zasady się zmieniły. Dawniej samochód wyścigowy musiał być wzorowany na samochodzie osobowym, co znaczy, że jeżeli chcielibyście mieć większe turbo w wyścigówce, mielibyście też większe turbo w aucie osobowym. Teraz jest inaczej. Na przykład zależność między samochodami wyścigowymi i drogowymi jest dość nieznaczna. Dla przykładu prywatna osoba zgłosiła do wyścigu Toyotę Prius, tylko że ona była wyposażona w montowaną pośrodku V8 od Lexusa.
V8 from a Lexus.
Fajnie to brzmi. Co więcej, fabryczny samochód wyścigowy Hondy, którym jest NSX, może wygląda jak auto drogowe, ale w rzeczywistości ma przedni silnik, a nie pośrodku. W każdym razie Nissan ma już auto, którym mogą konkurować w Super GT i jest oparte na nowym Z. Ma dwulitrowy silnik z czterema cylindrami. Nie dostaniecie tego w GTR-ze, prawda? To byłoby coś jak włożenie dwulitrowego silnika w coś pokroju Mercedesa AMG C63. Czekajcie chwilkę. Bądź co bądź, GTR-y zawsze miały sześciocylindrowy silnik, a najsłynniejszym jest RB26, który ma 2,6 litra Twin Turbo i po raz pierwszy pojawił się w R32. A kiedy debiutował R32, Nissan orzekł, że ich silnik ma moc 276 koni, bo była to pewnego rodzaju umowa dżentelmeńska w Japonii, by nie robić auto o większych osiągach do codziennej jazdy. Coś jak to całe ograniczenie prędkości w Niemczech do 250 na godzinę. Ale w czasie, jak silnik był rozwijany dla R33 i R34, rzeczywista moc była bardziej zbliżona do 330 koni. A wersje wyścigowe miały jej jeszcze więcej, nawet do 600. I aby spojrzeć na to z innej perspektywy, to tylko około 100 mniej niż samochody Formuły 1 z lat 90. Dla R35 Nissan dalej trzymał się 6 cylindrów, ale ułożył je bardziej w kształt V niż w linii. Zwiększyli również pojemność do 3,8 litra. Japońska umowa dżentelmeńska poszła do kosza, bo jego moc wyniosła 480 koni. Obecnie Nissan nieco udoskonalił swój silnik, a jego moc to teraz 570 koni, ale to bardzo wytrzymały silnik, można go modyfikować w kwestiach jak wydech, EQ, modernizację turbo i bez żadnych wewnętrznych zmian silnika możecie osiągnąć 800 koni. Jeżeli chcecie zmienić coś w środku samego silnika, sami wiecie, 1000, 1500 koni, to wszystko możliwe, bez problemu. Jeżeli chcecie zobaczyć stuningowanego R35 w akcji, pewnie, że chcecie, wystarczy, że klikniecie w to wyskakujące okienko u góry albo wejdziecie w link w opisie filmu, aby sprawdzić wyścig, bo dla mnie był on przerażający. Myślę, że tak samo straszne dla was będzie słowo Nissan może rozważać zrobienie z R36 hybrydy, ale nie martwcie się, nie zrobią kroku wstecz jak Mercedes z C63.
Hybridizing the R36. But don't worry, they're not going to do a downsized thing like Mercedes with the C63. It's likely they could actually use the 3.8 litre V6, but just use hybridization to improve the overall fuel economy to hit emissions targets.
Prawdopodobnie użyją 3,8 litra V6, ale zastosują hybrydę, aby poprawić ogólne zużycie paliwa, aby spełnił cele emisyjne.
You see, Nissan has already dabbled with hybridizing a high-performance turbo V6.
Widzicie, Nissan już interesował się hybrydyzacją wysokowydajnego silnika V6 z podwójnym turbo.
They used one in their GTR LM Nismo, which raced, or tried to race at least, <laughs> in the 2015 Le Mans.
Jednego użyto w GT-R LM Nismo, które się ścigało, albo przynajmniej miało taki zamiar w czasie Le Mans. Nie poszło mu najlepiej i to było bardzo skomplikowane.
It wasn't very successful. You see, it was so complicated.
Zamiast użycia akumulatorów użyto jakichś super skomplikowanych, szalonych rzeczy.
Rather than using batteries for the hybridization system, they used this kind of crazy flywheel inverted nonsense.
W każdym razie za bardzo to nie zadziałało, tak więc bardzo prawdopodobne, że w przyszłej hybrydzie drogowej z serii GT-R nie będzie rewolucji.
Anyway, didn't work that well. So it's much more likely that for a future hybrid GTR road car, they just play it safe and go with a normal battery.
Będzie ona miała normalny akumulator adekwatny do systemu hybrydowego. Nissan ma duże doświadczenie z akumulatorami i silnikami elektrycznymi, a najnowszym tego przykładem jest Ariya, w której do napędu tylnej osi zastosowano silnik o mocy 217 koni.
Now, Nissan has quite a lot of experience with batteries and electric motors, and the very latest offering is the Ariya SUV, which uses a 217 horsepower motor for the rear axle. Now, Nissan could use that motor in the GTR, mate it to the V6 engine to produce a combined output of easily over 700 horsepower.
Nissan mógłby użyć tego silnika w GT-R, dopasować go do silnika V6, aby uzyskać łącznie co najmniej 700 koni. W rzeczywistości Nissan już jakiś czas bawi się silnikami z Arii w niektórych jednoosobowych autach wyścigowych.
In fact, Nissan are already playing around with the motor from the Ariya in some single-seater race cars.
Oczywiście ze względu na całą tą moc będzie potrzeba napędu na cztery koła, a taki napęd jest charakterystyczny dla GT-R od R32.
Obviously, with all that power, you're going to need four-wheel drive, and four-wheel drive has been a signature of the GTR ever since the R32, hasn't it? And in the latest R35, the four-wheel drive system was quite complex.
W ostatnim R35 napęd na cztery koła był złożony.
For instance, that four-wheel drive system sends power first to the back, then forward again to the front wheels, and it has a transaxle gearbox.
Na przykład ten układ napędowy przenosi moc najpierw do tyłu, potem znowu do przednich kół i ma zintegrowaną skrzynię biegów.
All very confusing, mechanically complex, especially if something goes wrong.
Wszystko bardzo zagmatwane i skomplikowane mechanicznie, zwłaszcza jeśli coś pójdzie nie tak.
With a hybrid system, you don't really need that.
W hybrydzie tego nie potrzeba.
You could just have the internal combustion engine powering the rear wheels, maybe boosted with an electric motor, then have some electric motors on the front.
Wystarczy silnik spalinowy napędzający tylne koła, może z dodatkowym silnikiem elektrycznym, oprócz tego kilka silników elektrycznych z przodu, konfiguracja, która brzmi jakoś znajomo.
A setup rather familiar. I think Honda might have used that setup for the NSX and Ferrari with the new SF90.
Wydaje mi się, że Honda mogła coś takiego zrobić w NSX. I Ferrari w nowym SF90. Pod względem wydajności całkiem dobrze się to sprawdza.
Works quite well in terms of performance anyway. Now, all this new tech will add to the car's weight.
Cała ta technologia wpłynie na masę.
So the current GTR tips the scales at 1,750 kilos, with all the hybrid stuff all that extra gubbins, this new car could be heavier.
Więc aktualnie GT-R waży 1750 kg, a z tymi wszystkimi wymienionymi rzeczami nowy model może być cięższy.
It'll also be more expensive.
I będzie też droższy.
Thing is though, it's still going to be considerably cheaper than other V6 hybrid performance cars, such as the McLaren Artura, which is £180,000, or the Ferrari 296 GTB, which is 230,000.
Rzecz jednak w tym, że dalej będzie znacząco tańszy niż inne samochody z silnikiem hybrydowym V6. Takie jak McLaren Artura, który kosztuje ponad milion, albo Ferrari 296 GTB, którego cena to 1 300 000. Więc jeśli macie się nad tym zastanowić, to niezależnie od tego, co się stanie, GT-R dalej będzie opłacalną alternatywą dla innych aut o wysokich osiągach.
So when you consider this, regardless of what happens, the GTR will still continue to be the bargain car killer. Hope you enjoyed the video.
Mam nadzieję, że film się podobał.
If you did, give it a like. If you want some other videos, blue on the windows there.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Więcej filmów znajdziecie tu po lewej, a klikając w to kółko traficie na nasz kanał.
If you click on that box there, you can go to carwow to sell your car. All you have to do is upload some photos of your car, brief description, and our dealers will bid on your car to make sure you get a fair price for it, and they'll come to your house, take it away, and put the cash in your bank.
Tam jest więcej naszych filmów. Wchodzicie tam, zaglądacie w to, co tam mamy i oglądacie wszystko to, co Was zainteresuje. To wszystko jest takie proste.